Film składa się z krótkich ujęć pokazujących przestrzeń archiwum, a w niej znajdujące się egzemplarze archiwalne książek i zdjęcia. Są to między innymi unikatowe scenariusze teatralne, rękopisy, maszynopisy oraz druki przechowywane w Archiwum Artystycznym i Bibliotece Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Podczas filmu z offu aktor teatru Tomasz Wysocki opowiada o zabytkowym egzemplarzu Fedry oraz aktorce Zofii Jaroszewskiej. Na początku na białym tle przedstawione są logotypy instytucji i partnerów. Na końcu pojawia się napis Lektor Tomasz Wysocki oraz adres strony internetowej teatru w w w kropka teatr w krakowie kropka p l. Film rozpoczyna się ujęciem na wnętrze archiwum, gdzie w centralnym miejscu znajduje się stół, a na nim rozłożone otwarte scenariusze i zdjęcia. Następnie ujęcie na wertujące kartki scenariusza Fedry, w którym znajduje się duża ilość kolorowych rysunków. Podczas opowiadania o Zofii Jaroszewskiej pojawiają się ujęcia starych fotografii aktorki w opisywanych rolach czy w danym okresie jej życia.
Od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trwa realizacja projektu cyfryzacji bezcennych zabytkowych zbiorów bibliotecznych Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. W ramach projektu wspólnie z partnerami Wojewódzką Biblioteką Publiczną w Krakowie oraz Katedrą Teatru i Dramatu na Wydziale Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego digitalizujemy i opracowujemy, a wkrótce udostępnimy w internecie unikatowe scenariusze teatralne, rękopisy, maszynopisy oraz druki przechowywane w archiwum artystycznym i bibliotece naszego teatru. Jednym z najcenniejszych egzemplarzy teatralnych poddanych digitalizacji w ramach projektu Cyfrowe arcydzieła Teatru imienia Juliusza Słowackiego jest pochodzący z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku scenariusz, a zarazem zapis roli Fedry Jeana Racine'a granej przez Zofię Jaroszewską. Spektakl reżyserował i zaprojektował do niego scenografię ówczesny dyrektor teatru Karol Frycz. To on opracował scenariusz roli Fedry i ofiarował go Jaroszewskiej. W książkowym wydaniu tragedii Racine'a w przekładzie Tadeusza Boya-Żeleńskiego Frycz napisał i, co ciekawsze, naszkicował coś w rodzaju instrukcji obsługi roli. Posługując się rysunkami i zwięzłymi uwagami reżyserskimi, przekazał aktorce wskazówki, jak powinna wypowiadać tekst i jakiego gestu, postawy i ruchu ma użyć na scenie. Na stronie tytułowej widnieje dedykacja. Pani Zofii Jaroszewskiej ten barwny i zniszczony egzemplarz jako wspomnienie ciężkiej i owocnej pracy pozwala sobie ofiarować reżyser. Zachowane fotografie z tego spektaklu dowodzą, że aktorka precyzyjnie zastosowała się do wskazówek reżyserskich Karola Frycza. Zofia Jaroszewska była jedną z najwybitniejszych polskich aktorek teatralnych. Po raz pierwszy wystąpiła w Teatrze imienia Słowackiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych zyskała status pierwszej heroiny.
Grali z nią najwybitniejsi aktorzy tamtej epoki, wśród nich występujący w Krakowie gościnnie Stefan Jaracz i Kazimierz Junosza Stępowski. Jej ulubionym partnerem scenicznym był Juliusz Osterwa. Za dyrekcji Karola Frycza była już wielką gwiazdą. Potrafiła wcielić się w każdą postać, zarówno w repertuarze klasycznym, jak i współczesnym. Była wielką tragiczką w rolach Fedry i Balladyny, śpiewała i tańczyła w komediach muzycznych, w dramatach Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej raz była silną, współczesną, niezależną kobietą, na przykład w Egipskiej pszenicy, sztuce o świadomym macierzyństwie. Innym razem rozśmieszała publiczność do łez, grając zabawne i zarazem groźne bohaterki satyryczno-groteskowych komedii Baba Dziwo i Mrówki. Po wojnie niektóre ze swoich legendarnych ról odtworzyła. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku zagrała na naszej scenie ostatni raz z okazji swojego jubileuszu w Cocktail Party T S Eliota w reżyserii Jerzego Golińskiego. Egzemplarz roli Fedry z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, przechowywany w Archiwum Artystycznym i Bibliotece Teatru imienia Juliusza Słowackiego, jest piękną i cenną pamiątką po tej wielkiej aktorce.